Witkacy w Słupskich Spichlerzach Sztuki. Rozbudowa głównej siedziby Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku. Słupskie Muzeum rozpoczęło działalność w 1948 roku, przejmując ponad 600 obiektów po przedwojennym Heimat Muzeum. Obecnie mieści się w kilku budynkach w mieście: Zamku Książąt Pomorskich, Młynie Zamkowym, Bramie Młyńskiej, Dworku oraz w Spichlerzu Richtera. Ma dwa oddziały zamiejscowe: Muzeum Wsi Słowińskiej w Klukach oraz Muzeum Kultury Ludowej Pomorza w Swołowie. W grudniu 2013 roku muzeum stało się właścicielem kolejnych budynków, dwóch zabytkowych spichlerzy w Słupsku wpisanych do rejestru zabytków. Nieruchomość położona jest vis-a-vis zespołu zamkowego po drugiej stronie rzeki. Szczególne miejsce w zbiorach Muzeum Pomorza Środkowego zajmuje największa na świecie kolekcja dzieł malarskich i rysunkowych Stanisława Ignacego Witkiewicza, uzupełniona archiwaliami, specjalistycznymi publikacjami oraz powojennymi plakatami i projektami scenograficznymi. Utworzona w 1965 roku jest stale powiększana. Udostępniona w zamku w 1982 roku stała wystawa prac Witkacego to nadal jedyna w Polsce wystawa monograficzna tego niezwykłego twórcy. Od 1994 roku, co 5 lat, Słupskie Muzeum organizuje międzynarodowe sesje naukowe poświęcone Stanisławowi Ignacemu Witkiewiczowi. Kolekcja stała się jednym z symboli miasta, jego ważnym wyróżnikiem na mapie kulturowej regionu, kraju i kontynentu. W coraz większym stopniu identyfikują się z nią mieszkańcy, czerpiąc dumę i satysfakcję z tego, że miasto nad Słupią stało się domem Witkacego. Dlatego też w nowych budynkach kolekcja, artysta i jego dzieło będą motywem wiodącym, obecnym zarówno w wymiarze lekkim, jak i w formie wystawy do kontemplacji oraz wirtualnej. Oba spichlerze muzeum planuje przeznaczyć na działalność merytoryczną z uwzględnieniem nowoczesnych form prezentacji, przekraczających tradycyjny, ścisły podział na część muzeum dostępną dla publiczności i część dostępną dla pracowników. W budynkach znajdą się sale wystaw stałych i czasowych.
Magazyny otwarte z gabinetami, sale edukacyjne, nowoczesna biblioteka z czytelnią. Na terenie wydzielona zostanie strefa wyłączona z ruchu kołowego, przeznaczona na wystawy plenerowe, plac zabaw, letnią kawiarnię. Słupskie Spichlerze Sztuki mają szansę stać się prężnie funkcjonującą placówką uwzględniającą nowe rozumienie kultury w życiu społeczności lokalnej.